Czy za dwieście złotych jesteśmy w stanie kupić dość przyzwoitą klawiaturę mechaniczną? Siemanko, witam Ciebie ponownie bardzo serdecznie na moim kanale Sabatovsky TechGame. Czy dobra klawiatura z podświetleniem R G B od razu musi kosztować trzysta do pięciuset złotych? Otóż niekoniecznie. Rynek klawiatur jest naprawdę bogaty i znaleźć możemy ciekawe propozycje za niewygórowane pieniądze. Oczywiście każdy sprzęt ma jakieś swoje plusy i minusy, co jest oczywiście normalne. E, każdy użytkownik ma jakieś określone swoje wymagania, e, do danego sprzętu i być może jeden sprzęt będzie spełniał takie wymagania, natomiast dla drugiego użytkownika może okazać się on już problemem i będzie to pięta Achillesa. Rzućcie teraz okiem na zestawienie ciekawych propozycji do dwustu złotych. Genesis Thor trzysta trzy T K L Black to klawiatura mechaniczna, która pozbawiona jest przycisków numerycznych. Sprawia to, że konstrukcja jest minimalistyczna i kompaktowa. Posiada podświetlenie R G B, Prismo Effect i do dyspozycji mamy dwadzieścia pięć trybów. Rodzaj przełączników Outemu Red powinny wytrzymać na około pięćdziesiąt milionów kliknięć. Siła potrzebna do aktywacji przycisku to czterdzieści pięć gram. Nie zabrakło blokady przycisku Windows czy klawiszy multimedialnych ukrytych pod przyciskami od F jeden do F dwanaście, a także pełnego anti-ghostingu. Dodatkowo klawiatura posiada antypoślizgowe nóżki i jest zasilana poprzez złącze U S B. Na stronie producenta możemy pobrać dedykowane oprogramowanie do tej klawiatury i będziemy ją mogli w dowolny sposób personalizować. Na Ceneo znajdziemy tą klawiaturę już za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, natomiast na sklepie X kom widnieje ona w cenie dwieście dziewiętnaście złotych. Pierwsza propozycja już za nami, dlatego przejdźmy do kolejnej. Kolejna klawiatura to krux crato Pro R G B. Jest to pełnowymiarowa klawiatura dla graczy, ale z nutą uniwersalności. Model ten posiada oporową wersję przełączników Outemu Brown. Przełączniki sprawdzą się doskonale w codziennym użytkowaniu, ale również i w grach. No przecież to klawiatura gamingowa. Nie zabrakło multimedialnego pokrętła. Klawiatura posiada sto cztery klawisze, które powinny wytrzymać na około pięćdziesiąt milionów kliknięć. Posiada zwiększoną odporność na użytkowanie, promienie słoneczne czy też różnego rodzaju ciecze. Oczywiście nie mówimy tutaj o jakichś kwasach. Fajnym dodatkiem jest przykręcana podkładka na nadgarstki. Podświetlenie to wielokolorowe R G B i mamy trzy rodzaje: strefowe, jednostrefowe oraz punktowe. Model posiada stopki antypoślizgowe, zasilany jest kablem U S B. Nie zabrakło pełnego anti-ghostingu czy też blokady przycisku Windows. Tą klawiaturę na Ceneo dostaniemy już za sto dziewięćdziesiąt złotych, natomiast jeśli chodzi o cenę w X kom, jest to dwieście dziewiętnaście złotych. Trzecia propozycja to Silentium P C Gear G K sześćset trzydzieści K Tournament. Jest to klawiatura mechaniczna, która została skrócona o blok numeryczny co przekłada się na bardzo zgrabną konstrukcję, która nie wymaga dużo miejsca. Zainstalowano w niej przełączniki K-Red. Klawiatura została wzmocniona poprzez zastosowanie aluminiowego topu. Do dyspozycji mamy również podświetlenie R G B, które możemy konfigurować wedle upodobań. Anti-ghosting, blokada przycisku Windows, przyciski multimedialne to dodatkowe funkcje. Klawiatura jest przewodowa, zakończona złączem U S B. W sklepie X KOM dostaniemy ją za około dwieście trzydzieści dziewięć złotych, natomiast na Ceneo znajdziemy ofertę za sto siedemdziesiąt siedem złotych. Zestawienie zamyka klawiatura od Kruxa, a dokładnie model atax Pro R G B Pudding. Konstrukcja klawiatury jest bardzo schludnie wykonana. Nie widać tutaj przerostu formy nad treścią. Na froncie zastosowano dodatkową plastikową osłonę, która ma zesztywnić konstrukcję. Producent informuje, że kabel zasilający został wykonany ze specjalnego tworzywa i ma zapobiec to przecieraniu, jak i plątaniu. Zastosowano przełączniki Outemu Black. Podświetlenie możemy konfigurować wedle upodobań. Klawiatura posiada dodatkowo regulowane stopki, stopki antypoślizgowe, pełny anti-ghosting, blokadę klawisza Windows. Jest to naprawdę ciekawa propozycja dla każdego. Na Ceneo znajdziemy już ją za sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast w sklepie X KOM za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Pomału dobrnęliśmy do końca i tak oto przedstawiało się moje zestawienie, e, klawiatur do dwustu złotych. Jest to moja osobista propozycja i w żadnym stopniu nie musicie się z nią zgadzać. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to śmiało piszcie na dole w komentarzu. Również wszystkie linki do klawiatur zamieszczę na dole w opisie tego filmu. Dzięki serdeczne za poświęcony czas, dzięki, że obejrzałeś ten materiał właśnie do tego momentu. Jeśli film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, aby być na bieżąco. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Hej.